Jeśli chcemy zbudować lepszą przyszłość dla nas i naszych dzieci, musimy umieć współpracować.
Polska nie potrzebuje dziś wodzów, partyjnych ideologów i mówców rozdających obietnice bez pokrycia.
Potrzebny nam dobry gospodarz potrafiący znaleźć wspólny język ze wszystkimi, którym los ojczyzny naprawdę leży na sercu.
Potrzebny jest ktoś, kto rozumie problemy zwykłych ludzi, bo sam jest zwykłym człowiekiem.
Małżeństwo i wychowanie dzieci to wspaniała lekcja odpowiedzialności i szkoła kompromisu.
Lepiej odrobić tę lekcję, jeśli się chce wziąć w swoje ręce losy milionów rodaków.
Prezydent powinien dyscyplinować rząd i polityków, ale dobrze jest, jeśli prezydent i rząd mają podobne poglądy w kluczowych sprawach.
Wtedy zamiast rywalizować o głosy wyborców, zajmą się wspólnym działaniem dla dobra kraju.
Bo zgoda buduje.
Już niedługo wybierzemy człowieka, który będzie stał na czele naszego państwa przez kolejne pięć lat. Warto się zastanowić, jakiego prezydenta potrzebują Polacy.